Już niedługo, bo od nowego roku nadchodzą duże zmiany prawne w kontekście rynku kryptowalut w Europie. Chodzi o MiCA. I w ostatnich dniach nie dość, że mieliśmy sporo zamieszania związanego z wprowadzeniem tej ustawy na rynek, to okazuje się, że polscy ustawodawcy wprowadzili jeszcze więcej chaosu. Bo wychodzi na to, że pierwszy raz będziemy mieli sytuację, w której niekompetencja rządzących będzie dla nas korzystna, bo najpewniej opóźni wejście w życie niektórych potencjalnie uciążliwych przepisów. I parę dni temu była taka sytuacja, że no wiecie, obiegły nas wieści a propos tego, jakoby to MiCA miała być wcale nie wprowadzona w Europie do końca roku, no bo podobno nasi regulatorzy się nie wyrobili w terminie i nie przyjęli jeszcze nowych unijnych przepisów z góry narzuconych. A trzydziestego grudnia dwudziestego czwartego roku był terminem, w którym należało przyjąć przepisy MiCA i od tego dnia rozpocząć. I hipotetycznie, pomimo tego, że jesteśmy przed tym terminem, no to jednak nie da się już z tym nic zrobić. Polska, podobnie jak Portugalia i Belgia, nie zdążyły uchwalić ustawy regulującej tę branżę, mimo że pierwsza wersja projektu pojawiła się już w lutym. I według artykułów jeszcze sprzed Wigilii mamy półtora roku do wprowadzenia tego prawa w życie. To sporo czasu, aby dokładnie zapoznać się z wszelkimi wymogami prawnymi dotyczącymi nowych regulacji i sporo czasu, żeby dobrze przestudiować, czego dotyczy MiCA, jakie zmiany wprowadza, jak może zmienić dotychczasowy krajobraz rynku kryptowalut w naszym kraju. Ale pomimo tego tutaj opóźnienia spowodowanego przez polski rząd, to zmiany przepisów prędzej czy później wejdą w życie, dlatego publikuję ten film już teraz. Część z nich już hipotetycznie w życie wchodzi, szczególnie a propos właśnie firm, które operują na rynkach europejskich, bo one, wiecie, nie rozgraniczają tego, czy rynek polski, czy jakiś, po prostu Europa to Europa i muszą się wszędzie zastosować do tych regulacji, przepisów, które są im narzucone. Więc no po prostu odpowiemy sobie dzisiaj na sporo pytań, które was nurtują a propos giełdy Bybit, a propos MiCI generalnie. Więc to rozporządzenie, czyli Markets in Crypto Asset Regulation, to jest nowe prawo, które od trzydziestego grudnia wprowadza sporą rewolucję w regionie europejskim. Pokażę wam tutaj najistotniejsze zmiany, tak w pigułce, żeby nie słuchać o tym cały czas, które po prostu w życie wejdą i rozwijemy sobie trochę wątpliwości a propos giełdy, z której tutaj wszyscy korzystamy. Więc zacznę od najważniejszej rzeczy, którą powinniście wynieść z tego filmu, czyli dla was, dla osób, które są na Bybicie, nic się szczególnego nie zmieni po wprowadzeniu tych regulacji, po wprowadzeniu MiCA. Dalej będziecie mogli korzystać z giełdy tak, jak dotychczas korzystaliście. Nie będzie ograniczeń, jeżeli chodzi o przesyłanie środków na giełdę i z giełdy, a wprowadzenie MiCA powinno być dla was praktycznie niezauważalne i nie będzie wpływać na wasze doświadczenie jako klienta giełdy Bybit. Ale wiecie, o Bybicie też się tutaj wypowiadam i skupiam, no bo od lat tę giełdę promuję, sam z niej korzystam, jestem z nią powiązany na stopie też prywatnej, bo się znam z nimi, lubię, więc po prostu coś tam przemyciłem, zrobiłem też Q and A z osobami od nich i dzisiaj wam opowiem, jak te odpowiedzi wyglądają. Ale dobra, weźmy jeszcze na początku kwestię portfeli, bo tutaj sytuacja jest bardziej skomplikowana a propos tego właśnie Travel Rule, bo tutaj właśnie większość zmian będzie w tym aspekcie tego wszystkiego dotyczyło a propos tych regulacji. Bo czym to jest? No to jest taki unijny przepis, który wchodzi równolegle z MiCA i o ile wejście tego MiCA zostaje w Polsce opóźnione, to Travel Rule faktycznie wchodzi w życie wraz z końcem roku, więc skupcie się, bo ta reguła będzie dotyczyć waszych portfeli. To jest zasada, która wymaga, aby dane o nadawcy i odbiorcy transakcji były przekazywane między firmami, które przesyłają pieniądze, a według ustawodawcy pomoże to łatwiej wykrywać przestępstwa, takie jak pranie pieniędzy. I niestety, ale po wprowadzeniu tego Travel Rule będzie o wiele trudniej o anonimowość w krypto, więc nasze portfele będą od teraz prześwietlane, a wszystkie transakcje na giełdy i z giełd będą monitorowane. Ale co na ten moment wiemy? Dotychczas użytkownicy giełd kryptowalutowych byli w teorii zobowiązani do przechodzenia procesu weryfikacji tożsamości K Y C na swoim koncie na danej giełdzie. Jednak nowe przepisy tworzą tutaj dodatkowe wymagania, takie jak rejestrowanie szczegółów informacji o każdej transakcji, w tym danych dotyczących zarówno nadawcy, jak i odbiorcy transferu. I to już istnieje, wiecie, jeżeli chodzi o firmy brokerskie, po prostu krypto musi się zrównać z tymi przepisami, jakie mają miejsce przy operowaniu fiatami. I w praktyce to wygląda tak, że jeżeli chcesz przelać krypto na giełdę, to K Y C nie wystarczy, bo również czasami wyrywkowo, co też już się dzieje, ale będziesz spytany o udokumentowanie źródła pochodzenia swoich środków. Więc co w tym wszystkim najmocniej atakuje swobodę działania na rynku? Otóż to, że giełda będzie musiała te dane rejestrować i udostępniać je odpowiednim organom na ich żądanie. A zdecentralizowane giełdy, czyli deksy, również mogą podlegać regulacjom MiCA, jeżeli ich działalność jest wystarczająco scentralizowana, na przykład gdy istnieje podmiot, który kontroluje platformę lub czerpie z niej zyski, a w takich przypadkach mogą być wymagane procedury K Y C, raportowanie i spełnianie tych standardów bezpieczeństwa. Jednak istnieje jeden problem w ścisłym regulowaniu deksów, bo czasami nie mają centralnego zarządu, są zautomatyzowane i działają na zasadzie smart kontraktów. Więc to jest w toku, ale może to aktualnie stanowić wyzwanie. Więc wiecie, to i tak prędzej czy później musiało nadejść. Jeżeli ktoś na giełdach scentralizowanych operuje środkami, które pochodzą z legalnego źródła, zarobił je w ten czy inny sposób, dostał darowiznie, sprzedał nieruchomość, pochodzą z innych inwestycji, nie musi się martwić, bo spokojnie się wybroni, nawet jeżeli go ktoś o, o coś zapyta, tak? Więc po prostu chodzi o zredukowanie anonimowości transferów krypto, o mniej jakichś tam przestępstw, wyłudzeń i tego typu rzeczy. I w praktyce to oznacza, że krypto, które do tej pory oferowały po prostu pewną dozę anonimowości, będą teraz bardziej ścisłej kontroli podlegały w Unii Europejskiej. No niestety nie ma co tutaj się głaskać po głowie, że to jest coś świetnego. No nie jest. Wygląda to jak wygląda. I wypłacając środki do prywatnego portfela, prywatnością już w pełni cieszyć się nie będziemy mogli, bo jeżeli będą wzbudzać podejrzenia jakieś transakcje, no mogą one zostać przeanalizowane przez odpowiednie organy, więc no w niepokojącym kierunku to troszeczkę u nas w Unii idzie. A kwestia, która was pewnie zainteresuje, to to, co się stanie ze stablecoinami, o co chodzi z tymi nowymi wymaganiami i czy będzie trzeba pozbywać się niektórych stabli. MiCA wymaga, aby wszystkie stablecoiny działające w Unii dostosowały się do nowego prawa, a w przeciwnym wypadku będą musiały zostać usunięte z obrotu. No i teraz już wam opowiem, jak te wymogi wyglądają. Jest coś takiego jak Reserve of Funds, tak? Po prostu wymóg pełnego pokrycia rezerwami. Jest on prosty.
Stable muszą być w pełni zabezpieczone rezerwami w stosunku jeden do jednego, co oznacza, że każdy wyemitowany token powinien mieć odpowiadające mu aktywo rezerwowe o niskim ryzyku i wysokiej płynności, na przykład dolara czy tam złoto. Dalej idąc, mamy wymóg transparentności i raportowania, który oznacza, że emitenci stablecoinów są zobowiązani do regularnego publikowania informacji o swoich rezerwach, w tym szczegółowych raportów finansowych, aby zapewnić przejrzystość i budować zaufanie wśród użytkowników, i to musi być regularne. Ale najważniejszą kwestią tutaj jest licencjonowanie, bo emitenci stablecoinów muszą uzyskać licencję od odpowiednich organów nadzoru finansowego w U E, a taka licencja będzie wiązała się ze spełnieniem określonych kryteriów kapitałowych i operacyjnych. Więc MiCA wprowadza też zakaz stakingu stablecoinów i ta usługa przestanie być dostępna na giełdach, które operują w Europie. Ponadto część emitentów dostała zgodę od Unii na oferowanie swoich stablecoinów, a część jej nie uzyskała. Circle, czyli emitent stablecoina U S D C i E, EURC, może legalnie działać na terenie Unii, a inne, pomniejsze firmy też uzyskały takie zgody i nie zdziwicie się, jak zobaczycie na giełdach różnego rodzaju stablecoiny. Problemy w Europie po wprowadzeniu MiCA może mieć Tether, który emituje stablecoina U S D T, a ten póki co nie uzyskał odpowiednich licencji do obrotu U S D T w naszym regionie. Mimo to na razie U S D T jest na Bybicie dostępne, nic się pod tym względem nie zmieniło, jednak sytuacja jest dynamiczna i na bieżąco giełda będzie nas informowała, i ja również was, gdyby Tethera musiała z obrotu wycofać. Ale gdyby to się stało, to na pewno każdy będzie miał czas sobie na spokojnie go zamienić na U S D C lub będzie to automatycznie skonwertowane jeden do jednego. MiCA też nie dotyka tylko zwykłych użytkowników, ale głównie reguluje dostawców usług kryptowalutowych. Jako że ten temat no, może być mniej interesujący dla Was, dla osób prywatnych, to poświęcę temu no, kilka zdań dosłownie. Co się zmienia? Otóż to, że wszystkie firmy, które oferują usługi związane z krypto w Unii Europejskiej, będą musiały się zarejestrować w odpowiednim organie nadzoru. I wymagane będą szczegółowe dane dotyczące działalności, mechanizmów kontroli wewnętrznej i planów awaryjnych, gdyby coś poszło nie tak, bo tutaj MiCA wprowadza nowe zasady, które dotyczą dostawców usług kryptowalutowych, takich jak giełdy, portfele i inne platformy. Będą oni musieli spełniać surowe wymagania dotyczące rejestracji, przejrzystości i bezpieczeństwa, w tym pełną weryfikację użytkowników, ochronę środków klientów oraz szczegółowe raportowanie transakcji. A w dodatku dostawcy będą musieli uzyskać licencję MiCA, aby działać na rynku Unii Europejskiej, co według prawodawców ma zapewnić większą kontrolę nad działalnością transgraniczną i zwiększyć bezpieczeństwo rodzimych użytkowników, a takie zmiany podniosą też na pewno koszty dla firm, które tu operują. Pewnie Wam się zdarzyło wpłacać bądź wypłacać środki z bitomatów, więc poruszmy ten temat. Nowe prawo również te kwestie reguluje, bo dotychczas przez bitomaty można było dokonywać transakcji bez K Y C do określonej kwoty i to było no, dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć euro. I to się zmieni po wejściu MiCA. Dla każdej transakcji w bitomacie będzie pełna weryfikacja K Y C niezależnie od jej wartości. Będzie trzeba też okazać dowód osobisty i ujawnić swoją tożsamość, niestety. I to były główne kwestie, które w tym filmie chciałem poruszyć. Dla dopełnienia przygotowałem właśnie dla Was Q and A z różnymi pytaniami związanymi z giełdą Bybit. Miałem konsultacje z przedstawicielami giełdy, zapytałem się ich o kilka kluczowych kwestii, zadałem kilka pytań od Was, które się powielały w filmach, więc lecimy z tematem. Pierwsze pytanie, jakie konkretne zmiany wprowadza MiCA na giełdzie Bybit, szczególnie w zakresie dostępności usług, wymogów licencyjnych i ochrony inwestorów? A więc Bybit Global zachowa swoje produkty i usługi po wejściu w życie przepisów MiCA trzydziestego grudnia, dlatego na początku dwudziestego piątego roku nie będzie żadnych zmian dla istniejących klientów, a w międzyczasie Bybit E U ubiega się o licencję MiCA i rozpocznie działalność, gdy taka licencja będzie przyznana. Dalej, jakie nowe procedury K Y C czy A M L na Bybit zostaną wprowadzone przez MiCA i jak wpłynie to na użytkowników z Europejskiego Obszaru Gospodarczego? Regulatorzy U E jasno określili, że oferowanie usług kryptowalutowych będzie możliwe wyłącznie w przypadku uzyskania licencji MiCA i zapewnienia zgodności z obowiązującymi wymogami K Y C. W tej chwili nie przewiduje się zmian dla globalnych użytkowników giełdy, a w przypadku wprowadzenia jakichkolwiek zmian użytkownicy zostaną o tym poinformowani. Trzecie pytanie. Czy Bybit planuje uzyskać licencję MiCA i jakie kroki już podjęliście w tym kierunku? Tak jak stwierdzono w oficjalnym komunikacie prasowym, pokazuję Wam go tu na ekranie, Bybit dostosowuje się tymczasowo do działania na terenie Europejskiego Obszaru Gospodarczego, a Ben Zhou, C E O Bybita, powiedział również, że dostosowanie się do MiCA będzie ważnym kamieniem milowym dla giełdy oraz że ma nadzieję, że regulacje nie będą hamowały rozwoju branży, więc tak prężnie działają i tak za jakiś czas to będzie po prostu pozyskane. Żadna giełda, z tego co ja wiem osobiście dopowiem, nie ma w pełni tej licencji jeszcze uzyskanej. Czwarte pytanie. Czy MiCA poprzez swoje nowe przepisy wpłynie na opłaty na giełdzie Bybit lub jakieś podatki, które będą odczuwalne dla nas, dla zwykłych ludzi? Nie, nie wpłynie na dodatkowe opłaty. MiCA nie ma związku z opodatkowaniem, ponieważ kwestie podatkowe są regulowane na poziomie krajowym, a nie europejskim, więc tutaj się nic nie zmieni, nie będzie wyższych prowizji czy podatków. Jakie są wymogi dotyczące ujawniania informacji dla emitentów kryptoaktywów? Bybit U E nie będzie działać jako emitent kryptoaktywów. Kolejne. Jak problematyczna dla przeciętnego tradera, który handluje na dźwigni, będzie MiCA? W ogóle nie będzie problematyczna, bo MiCA w chwili obecnej nie ogranicza ani nie reguluje produktów z dźwignią finansową. Jakie są konsekwencje dla inwestorów, jeżeli emitent krypto nie dostosuje się do MiCA? Czy klienci Bybit powinni się tego obawiać? Odpowiedź. Klienci Bybita nie powinni się w tej kwestii niczego obawiać. Jeżeli emitent krypto nie spełni wymogów MiCA, po prostu nie będzie oferowany klientom przez giełdę Bybit. Więc po ludzku, słuchajcie, chodzi o to, że jeżeli jakiś projekt, jakiś altcoin będzie na Bybicie, ale nie spełni tych warunków, to zostanie zdjęty z tej giełdy, żebyście wy się nie musieli martwić, czy możecie coś kupić, czy nie. Jako istniejący klient, jakie kroki muszę podjąć po wejściu MiCA w życie? Żadne kroki nie są ze strony użytkownika wymagane. Wszystko będzie działało automatycznie tak jak wcześniej i nie musicie się o nic martwić. Jako użytkownik, czy muszę wypłacić moje środki, czy może Bybit je w pewnym momencie zamrozi? Absolutnie nie trzeba i nie będą zamrożone. Informacje o utrudnieniach dla afiliantów nie mają żadnego wpływu na dostęp obecnych użytkowników do ich środków.
Dostęp do kryptowalut obecnych klientów pozostaje niezakłócony. Czy użytkownicy mogą nadal rejestrować się po trzydziestego grudnia na Bybicie? Tak, mogą, chyba że pochodzą z krajów, dla których usługi są ograniczone, a takim Polska krajem oczywiście nie jest. W rzeczywistości dostęp wszystkich istniejących klientów do ich kryptowalut pozostaje niezakłócony. Więc słuchajcie, no pomimo tego jakby chaosu prawnego, jaki powstał przed świętami, gdy ostatecznie polski Sejm nie zatwierdził ustawy MiCA, to w tym filmie zawarłem dla Was takie najważniejsze aspekty związane z tym, co nadchodzi i czego powinniśmy się w przyszłości spodziewać. Jest sporo niewiadomych, to na pewno w związku z nową ustawą, ale mam nadzieję, że po obejrzeniu tego materiału trochę Wam się rzeczy wyjaśniło. Wiadomo, że wszystko jest trochę niejasne w takim prawniczym żargonie, ale będziemy sobie to na spokojnie wyjaśniać. Najważniejsze, że jeżeli macie Bybita, to nic się dla Was nie zmienia, możecie sobie po prostu korzystać. No, zmienia się to, że nie będzie bonusów, airdropów, jakichś tam od giełd, ale te przypisane cashbacki, cała reszta dalej będą funkcjonowały. No niestety oddzielna kwestia, która no trochę jest smutna, to no, anonimowość w świecie krypto, bo kiedy finalnie MiCA wejdzie w życie, to nasza prywatność no, będzie naruszona. Jest to taka cena, jaką musimy zapłacić, żeby ten rynek krypto był lepiej uregulowany, ale szczerze ja wolałbym jej nie płacić i pozostawić rynek krypto takim, jakim jest, ale nie mam dużo do gadania. Więc jeżeli coś pominąłem, chcecie mi zadać pytanie odnośnie tego tematu, piszcie je w komentarzu, będę dalej je do Bybita przekazywał, albo po prostu do mojego prawnika i będę wam tutaj starał się udzielać odpowiedzi, pomogę bezpłatnie, na ile jestem w stanie i na ile potrafię. Więc jeżeli się podobało, subskrybujcie kanał, zostawcie kciuk w górę, wyślijcie ten film znajomym, którzy mają jakieś pytania a propos Miki czy Bybita i tyle. Lecimy dalej z, z wszystkim, co nas czeka w dwudziestym piątym roku. Trzymajcie się, cześć. Publikowane filmy na niniejszym kanale nie są poradą inwestycyjną. Każdy sam decyduje o swoich działaniach na rynku. Nie polecam nikomu kupowania kryptowalut, dźwigni, forexa, N F T, ani żadnych innych aktywów cyfrowych. Po prostu każdy samemu podejmuje tutaj świadomie decyzje. Możliwa jest strata całego kapitału. Uważaj przy większych inwestycjach. Zachowuj szczególną uwagę przy korzystaniu z publicznych oraz prywatnych porad, gdyż na rynku, zwłaszcza rynku kryptowalut, jest dużo oszustw i kryptowaluty cechują się wysoką zmiennością. Szczególnie uważaj przy inwestycjach w nowe projekty, jeżeli na takowe się w ogóle decydujesz. Najbezpieczniejsze historycznie są Bitcoin oraz Ethereum i od tego każda nowa osoba raczej powinna zacząć, jeżeli w ogóle akceptuje jakiekolwiek ryzyko. Filmy, które publikuję na tym kanale oraz wszystkie inne informacje, analizy, posty, jakie są na moich social media skorelowanych z tym kanałem, na przykład na Instagramie, Discordzie, Telegramie, TikToku, traktuj wyłącznie edukacyjnie, a za rezultat swoich działań odpowiadasz samodzielnie.